Witam Państwa serdecznie, nazywam się Piotr Paszyk, jestem współwłaścicielem firmy Komfo, która od 9 lat zajmuje się montażem pomp ciepła. Działamy na terenie Podbeskidzia, Śląska i Małopolski. Dzisiaj znajdujemy się w Pisarzowicach koło Bielska Białej. W nocy było około minus 11 stopni. Natomiast chcieliśmy Państwu zaprezentować naszą instalację. Pompa ciepła Panasonic Aquarea, generacja H. Jest to pompa o mocy 9 kW w wersji split. Jak Państwo widzą, jest posadowiona na stopie fundamentowej, dosyć pokaźnej, która ma bezpośrednio odprowadzenie wody do drenażu opaskowego. Sama jednostka zewnętrzna jest posadowiona na wibroizolatorach, które mają za zadanie stłumić drgania pracującego urządzenia. Trochę informacji o budynku. Budynek wybudowany w 2019 roku z bloczków silikatowych o grubości 24 cm. Jest zaizolowany 20 cm warstwą styropianu. Dach jest zaizolowany 33 cm warstwą piany otwartokomórkowej. W budynku jest w 100% wykonana przez naszą firmę instalacja podłogowa. Oprócz tego działa również wentylacja z odzyskiem ciepła. Także zapraszam Państwa do środka. Jednostka zewnętrzna, którą Państwo widzieli na zewnątrz, jest połączona rurami chłodniczymi z jednostką wewnętrzną. Tak jak wspomniałem, jest to pompa typu split, w związku z czym wymagane są odpowiednie uprawnienia, które nasza firma pozyskała, wydane przez Urząd Dozoru Technicznego. Jeżeli chodzi o samą kotłownię, to widzą Państwo taką modułową wersję. Tak naprawdę każda kotłownia jest szyta na miarę, dostosowywana do bezpośrednich potrzeb i możliwości danego pomieszczenia. Oprócz samej jednostki wewnętrznej mamy również zbiornik, zasobnik ciepłej wody użytkowej. Jest to zasobnik ze stali nierdzewnej, ma pojemność 300 litrów. Wężownica również ze stali nierdzewnej ma odpowiednią powierzchnię, w tym akurat wypadku 3,2 m2. Oczywiście sam zasobnik dobierany jest zarówno pod potrzeby bytowe danej rodziny, jak i wymagania związane z powierzchnią wężownicy konkretnej pompy ciepła. Kolejnym zbiornikiem w tej instalacji jest bufor centralnego ogrzewania. Jest to bufor 100-litrowy, który oprócz tego, że oddziela pracę ogrzewania podłogowego od pompy ciepła, wyrównoważając instalację, pełni również funkcję sprzęgła hydraulicznego i dzięki czemu wspomaga proces odszczelniania pompy ciepła, dodatkowo optymalizując koszty eksploatacyjne pompy ciepła. Kolejnym elementem widocznym, świecącym się na zielono jest moduł Smart Cloud, który dla użytkownika daje możliwość sterowania za pośrednictwem telefonu czy przeglądarki pracą pompy ciepła, natomiast dla nas pod kątem serwisowym daje nam możliwość weryfikacji zdalnej parametrów pracy pompy ciepła, częstotliwości odszczelniania, czy wspomagania naszych klientów, jeżeli mają jakieś potrzeby konsultacji, sprawdzenia parametrów pracy krzywej grzewczej, co jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Jako propartner firmy Panasonic zawsze staramy się dbać i szczególnie zwracać uwagę zarówno na dobór pompy ciepła, na parametry. Jeżeli chodzi o ten konkretny budynek, to jest to budynek o powierzchni 200 m2, gdzie roczne zużycie, roczne koszty eksploatacji wynoszą między 2,5 a 3 tysiące złotych. Także zachęcam Państwa bardzo do współpracy, chętnie odpowiemy na wszelkie pytania.